Witam. W dniu dzisiejszym chciałbym zaprezentować Państwu nowy model nitownicy firmy Scell-it E-008. Jest to urządzenie, jak widzimy, o bardzo kompaktowych wymiarach. Jest to model od M3 do M6 oraz możliwość dokupienia dodatkowego trzpienia do M8 do nitonakrętek typu Spider. Natomiast sprawdzimy dzisiaj, czy zwykłą stalowo-aluminiową nakrętkę też da radę zamocować. Nitownica jest bardzo prosta. Z tyłu mamy regulację od 1 do 9. Ustawiamy tutaj tak naprawdę skok zaciągnięcia nitonakrętki. W przypadku tej nitownicy tak naprawdę czas, jak długo ma ją zaciągać. Zresztą no, spróbujemy to przetestować. Zaczniemy może pierwszą od dwójki, żeby było widać różnicę. Niestety w tym modelu nie ma automatycznego nakręcania, ale to nie jest problem. Teraz drugą nitonakrętkę zrobimy na 7. Jak widać, jest różnica. A teraz zmienimy trzpień na M8 i przetestujemy większą nitonakrętkę. Nie jest to bardzo skomplikowane. Niestety gwint jest bardzo długi, co widać. No to teraz przystępujemy do montażu trzpienia M8. Nie jest to bardzo skomplikowane. Niestety teraz ten długi gwint musimy wkręcić. Tutaj mamy nakrętkę służącą do ustawienia nitonakrętki. Tak musimy ustawić, żeby nitonakrętka była na 0, czyli w zasadzie jest ok. No i sprawdźmy, czy z M8 też sobie poradzi. Znowu zaczynamy od dwójki.
O, średnio się udało. Zobaczymy na siódemce. Teraz poszło już zdecydowanie lepiej. Tamten skok po prostu był za mały. Jak widać, nitonakrętki aluminiowo-stalowe M8 też da się zaciągnąć. Natomiast tutaj wydaje mi się, że trzeba to indywidualnie za każdym razem sprawdzić, bo nie sądzę, żeby producent nie deklarował, jeżeli dałoby się każdą. Przedstawiony produkt znajdą Państwo na naszym sklepie internetowym www.sklep-pneumatyczny.pl. Dziękuję.